Chodź, Ola, pomożesz nam w eksperymencie. Ale, ale witam wszystkich serdecznie, moi drodzy, czy pamiętacie to?
Ale, ale, uuu.
Ale kombo!
Dobra widzowie, to jest kolejny odcinek i dzisiaj, nie wiem czy pamiętacie tą bańkę, ale jakieś cztery lata temu z chłopakami, z Nonem i z Chipsonem robiliśmy taki eksperyment, że wlewaliśmy do tej bańki Coca-Colę i wsypywaliśmy mentosy. Możecie to sprawdzić na kanale, ma ponad dwa miliony wyświetleń, a z Siorką yy, napełnialiśmy to helem i dzisiaj powtarzamy, prawda, Coca-Colę i mentosy właśnie w tej bańce. Mam nadzieję, że te mentosy raczej wystarczy. Coca-Coli też mamy mnóstwo. I co? To za Ma Marek!
Ej, czekaj, czekaj, chyba...
Z nami jest oczywiście deyv.
Dzień dobry, i jest
Zaraz, zaraz, zaraz.
Sio...
też Marek!
Jest, jest też Marek.
Chwila, poczekajcie, widzowie.
Choć powinniśmy zacząć od kobiety.
Bzyku.
Zapomniałeś o czymś, o najważniejszej rzeczy w tym odcinku.
Prawda.
O czymś zapomnieliśmy, o chyba łapeczce do góry.
Tak.
No i subskrypcji, widzowie, bo to są kolejne szalone eksperymenty. No i...
Dokładnie, widzowie, subskrybujcie kanał tam na dole. Kto jeszcze tego nie robi? Zróbmy challenge, macie pięć sekund zostawienia suba. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dzięki za każdego suba i kupujcie koszulki w sklepie z linku w opisie, bo są koks rzeczy.
Uuu.
Dobrze, yy, możemy rozpoczynać, prawda?
Zaczynamy.
Od czego by tu zacząć?
Od odpakowania tej super bubble, wobble.
Też? No, to ogólnie ma dwa lata, widzowie, ale okej.
Buble, buble.
Dobra, cameraman, idź tam.
To ciekawe, czy to pęknie w sumie, jak przygotowane.
Potrzebny jest nóż.
A jaki nóż? To ja wracam. Nie no, sorry. Czekaj, słuchajcie, potrzebujemy.
Nie, ja mam challenge, poczekaj.
Hmm?
Czy potrzebny jest do tego nóż?
Myślę, że nie.
Nie, ale to dasz radę.
Pokaż to.
Nie, nie da się, widzowie.
Ale to i tak musisz przegryźć. O, o, dobrze.
Marek, rozwal to.
Widzowie, nie jest łatwo, ale dajemy radę.
Furia.
Jesteśmy w gazie.
Dobrze, dobrze.
Let's go. Mamy, widzowie, łuble buble.
Panie, to jest, dobra. Okej. Jest i nasz, jak to kiedyś powiedzieliśmy,
Jak rozdmuchania?
Uuu.
czepek.
Co?
Jak
Dzień dobry.
Musimy to przetestować.
to działa?
Dawaj ten czepek. O, widzowie, ale fajne kolorowe włosy mam. Uuu.
Pomacajcie sobie wszyscy.
Mm, ale piękny. Marek to jest jak...
To, trochę jak slime, nie?
Nie?
O, jakie fajniusie.
Po, powiedz mi, co czujesz, jak to dotykasz?
Taka plastelina, taka guma, różne skojarzenia każdemu przychodzą na myśl.
Ale jak czepek do basenu, nie Marek? Jakbyś, jakbyś pływał, jakby taki czepek, nie?
No. O, tak, albo jak...
Dobra, jak, jak działa ten otwór?
Chciałem.
Aha, ja pamiętam jak to było, my to ucięliśmy wtedy.
A to nie, no to, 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 to się...
No, bo to się nie zmieści.
Widzisz, bo on to ma tak, że on to później zamknie.
Widzowie, widzowie, jeżeli nie wiecie, co zrobić, czytajcie instrukcję obsługi.
Widzisz? To jest jakoś tak zrobione.
Ona jest naprawdę ważna, a nie bezwartościowa, jak wam się wydaje.
Jak on tam lejek wsadził, co jest?
Oh my goodness! O co chodzi?
Chyba, że, chyba, że to ucinamy i...
Jestem oczywiście gotowi, jesteśmy.
Dobrze. Widzowie, stwierdziliśmy, że nie mamy pojęcia jak to zrobić i robimy to po starych sposobach, czyli po prostu ucinamy, ucinamy ten, tego cycka. Myk.
Mek ucięty, niestety amputacja. Bardzo nam szkoda, ale no niestety. Radykalne czasy, widzowie, cyk.
O, okej. No nie, to, to już się rozszerzy.
To już się rozciąga. Aha, dobra.
To już się rozszerzy.
O!
Specjalny lejek tutaj.
Let's go!
Jest! Działa!
Mamy to!
O to chodzi!
Ktoś musi wlewać Coca-Colę. Marek, czy jesteś do tego?
Wiesz co, nie wiem, czy podołam temu zadaniu, ale mogę spróbować.
Dobra, dobra, deyv, deyv, deyv. deyv, lecisz ty. Mogę ci dodać.
Lećmy razem, lećmy razem, Marek. Dawaj, dawaj,
Dobra.
Ej, to masz na pamiątkę z tego filmu.
dawaj.
Dziękuję.
Razem
Połóż sobie to w...
Pochwal się, co, co dostałeś?
lejmy, Marek, lej też.
Połóż sobie to w godnym miejscu.
Zobacz, o, jakieś takie mięciutkie, fajniusie, pyk, pyk.
O Boże.
Tiri, tiri.
Leci.
Marek, otwieraj następną.
Dobra, lecimy.
Pierwsza butla.
A ja myślę, że myśl, no.
Tylko żeby się może ten gaz nie robił, tak, nie?
Nie, to jest kij, to nieważne. Dobra, dobra.
Marek, zmieścisz się tutaj, dawaj.
Tak. Tylko nie lej mocno, weź spokojnie, bo kurde, żebym...
Dwie na raz.
Co mocno?
Ej,
Meee.
Nie, Marek, nie mocno.
czekajcie, czekajcie na chwilę, bo to serio może
Dobra, dobra.
Dobra, robi się bania, robi się bania powoli.
ten.
O, coraz więcej, coraz więcej Coca-Coli.
Trzymasz to. Bo jak to puści się, to będzie problem.
Cyk, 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 cyk. Pierwsza butelka opróżniona.
O, dobra, dobra, teraz leci druga.
Dwie, dwie butelki tak mało?
Leci druga.
Nie no, jest git. Jakie potem To będziemy z tym robić. Jezu, jakie, ale nostalgia, widzowie, stare czasy.
Zobaczymy.
Dawaj, Marek, bo się wygazuje.
O!
Widzę, widzę, lecę, lecę.
Piszcie, widzowie, jakie jeszcze filmy nagrać, na przykład z tą, z
Dobra,
Od
tą banią czy coś.
trzy kolory
tamtej strony, czekaj. Musisz od tamtej.
Czy powtórzyć z
wlewają trzy.
Musisz, musisz tam od przodu, albo ono.
siostrą, na przykład z Helem.
O, właśnie, o.
O, Ola też leje, ja pierdzielę, ale ekipa.
Ale ja też będę lać, co z tego?
Lecimy.
Czekaj, bo za dużo. Uważaj, Marek.
Spokojnie, halo.
Dobra, kondam, kondam. Wezmę tutaj może Coca-Colę.
Widzowie, oczywiście po więcej vlogów. Piszcie w komentarzach, wasze komentarze czytam. Wszystkie praktycznie, staram się, bo ich jest coraz więcej,
Tak,
Trzy na raz, o
ale...
subskrybujcie.
Boże.
O, bo czekaj, stop, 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 bo się pieni jak nie wiem, pa. Wulkan!
No właśnie.
Wulkan.
O, ale oddaję!
Trzy lata temu, widzowie, to ma trzy lata, wyobraźcie to sobie. Jaka historia jest. To trzy lata było w moim pokoju, gdzieś w kącie.
Ty, ale fajne.
Dobra, elegancko.
Bo tak sobie pomacę.
Czekaj, stop, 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 stop!
Marek.
Zmieniam rękę.
Ej, co? Dobra, czekaj, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Gdzie jest ten ten? Czekaj.
Proszę.
Ładuj.
Ja to trzeba trzymać, trzymaj się.
Kurde, eksperyment! Trzymaj to!
Weź to trzymaj!
Trzymam, trzymam.
Puść gumę.
Ała, boli mnie.
Paweł, czekaj.
Dawaj.
A, przepona!
Za dużo palców tu mamy.
Moja przepona!
To jest śliskie teraz, jak nie wiem, a ten lejek to jest taki chudy.
Tak. Tutaj puszczam od ciebie, okej?
No nie.
Ale to trzeba tam z dołu trzymać.
Nie, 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 nie.
Kurde, poczekaj, po, musimy to przemyśleć.
Poczekaj.
Widzowie.
Taktyka.
Ale to trzeba, ale to ci ucieknie.
Czekaj.
A ja wlewam Coca-Colę.
Nie, nie.
Nie, no nie wlewaj teraz nic. Puść po prostu. A może trytytką to tam związać?
Inny lejek musi być. Dobra, trzymajcie to.
Albo wytrzyj, wytrzyj ten lejek.
Idę, nie, idę po inny, bo
Widzowie, problemy
Ale to i tak nie, bo to już jest mokre,
to już jest...
techniczne, naprawdę duże problemy.
nie?
Niestety musimy wymienić lejek, ale zaraz do was wracamy z większą petardą. Pozdro.
Działa?
Dobra, działa, jest.
Działa.
Dzięki, działa, lejemy.
Cześć, działa!
Trzymać to?
Bajta da ty da da te da to karera, bomba da bombo do di da
Potrzyj, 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 potrzyj.
Dobra, mogę lać.
to da da.
To jest tak śliskie, Boże.
Ale patrz jak to wolno. Oj, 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 tutaj trzy na raz nie polecą.
No nie, to jedna.
No nie, to jedno.
Ojej, no, no.
Powoli, powoli do celu. Boże, jak my to... Ja, ja, ja mam wrażenie, że to było prostsze te cztery lata temu.
Czekaj, na razie nie otwieraj, bo ja mam
Ja wiem.
Byłeś młodszy, Paweł, inne czasy.
odkręconą już.
Prawda.
A mi się już ręce lepią od tej coli.
Mi też.
Dobrze, Marek, pełne skupienie. Jak się czujesz? Jak się czujesz w tym momencie?
Mm, muszę przyznać, że naprawdę, naprawdę kozacko, widzowie, wylewamy kolejną Coca-Colę do naszego układu tutaj, tak, zbiorniczkowego.
Czy jest dobrze? Do zbiorniczka, Marek. Bardzo dobrze.
Nie, damy radę.
Co się rozerwie?
Dobra, to ja, to dobra, to...
Nic się nie rozerwie!
Okej.
Nic się nie rozerwie, lejemy kole.
Widzowie, widzowie,
dwa tysiące dwudziestego pierwszego jesteśmy wcześniej niż w tym.
radykalne czasy, radykalne czasy wymagają.
Cofamy się. Ej, czekaj, bo ci się tam leci w tamtą stronę. Dawaj, lej, lej.
Poczekajcie, pójdę po więcej coli, trzymaj.
Jesteśmy o cztery lata mądrzejsi.
Trzymie.
Trzymaj tak, żeby to nie ten, okej.
Spoko.
Zaraz będę. Widzowie, nalaliśmy już ko coli i zostały ostatnie półtorej, nie, dwie? Nie, półtorej butelki.
Tak, jeszcze jest ta.
O, jest wlewane!
Półtorej butelki zostało. No jest to gigantyczne, jest to, czuję się jak, no, nostalgia totalna.
Ale jaki to jest kocioł, Boże.
Kociołek, widzowie, full Coca-Coli.
Lej, lej.
Weź to wlej, bo ja z tej strony nie ten.
Oczywiście, że tak,
Wygląda to...
Cyk, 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 cyk.
jasne.
I ostatnia buteleczka.
Wygląda to przepięknie.
Ostatnia butelka, widzowie, trzeba to za...
Widzowie, wiecie dlaczego to jest poświęcenie?
Historia.
Bo Coca-Cola zdrożała bardzo.
A zobaczcie, a mamy jeszcze więcej niż wtedy.
Mały krok dla człowieka. Mały krok dla człowieka, wielki krok dla Paliona. Tak to wygląda, widzowie. O, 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 jak się rozszerza.
Ej, ja, ja...
Cyk, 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 cyk.
Dobra. Mamy to! Sprawa jest następująca. Zaraz wrzucamy mentosy, ale trzeba je odpakować.
Do kubka.
I Marek, ty, ty i siostra.
Idę po kubek!
Teraz widzowie, yy, no otwierajcie te mentosy i zaraz wsypujemy mentosy.
Wszystkie!
Ile tego? Zostawiamy sobie jakieś dla siebie do jedzenia.
Ja akurat tego smaku nie lubię, więc mogę wszystkie wsypać.
O! Nie, to nie ta strona.
Ej, stary, ty weź się może zajmij bańką, co?
Dobra, przepraszam. <laughs> Chciałem wam tylko pomóc.
Bo zaraz będzie nic z tego eksperymentu.
A, dobra, tak, tak jest, ka kameraman. O!
Nie, nie!
Kameraman!
Ej, weź to ratuj! Czekaj, bo to leci!
Na, na ziemię, na ziemię!
Nie, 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 na ziemię! Uwaga, eksport na ziemię! trzy, dwa, jeden, na dół, na dół! Dobra, mamy to. Stój tu.
Ja się popłaczę, ja się popłaczę.
Dobra. Ej, nie uniesiemy już tego do góry. Kontynuujemy eksperyment na ziemi, bo nie da rady.
O kurde, popłakałem się.
Widzowie, polowe warunki.
Ej, musimy poprawić swoje twoje błędy sprzed czterech lat. Jak ty to chciałeś wtedy podnieść, to to pęknie.
Tak, nie robimy tego.
Nie możemy tego zrobić.
Nie robimy.
Kończymy eksperyment z tej perspektywy.
Ale wiesz co? Jakbyśmy podłożyli to pod jakąś deskę i to podnieśli?
I przesunęli stół.
Też.
Da się. Da się to jeszcze uratować.
Da się.
Jakąś, jakaś deska, no.
Deska czy co?
Dawajcie te mentosy.
Zrobię, a może poduszeczka? Może się na tym walniemy.
Dobra, starczy tych mentosów, to się nawet nie zmieści.
Ej, ale weź trytytkę od razu przygotuj.
Ta trytytkę, to myślisz, że ja wiem, jak to się używa?
Dobra, trytytkę się da. Na razie. <laughs> Dobra.
Dobra.
Ta paluszkiem, paluszkiem. I trzymaj z dołu, trzymaj z dołu też.
Widzowie, widzowie, jesteście gotowi czy nie?
Bo to się może, to może... Dawaj, dawaj, wsypuj.
Wsypujemy to. Uwaga, leci.
No, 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 no. A, za dużo, Marek!
Nie, Marek! No weź, to po niemieckich cenach było kupowane, no.
Spokojnie! No, Marek!
Dobra, dobra, spokojnie.
Dawaj teraz, dawaj teraz!
Marek, to... To tak jakby to było do twojej buzi miało lecieć.
Leci, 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 leci.
Pilnuj tego. O.
Myk! Coś...
O!
Halo, coś się dzieje?
O!
Halo?
Musimy mentosy wrzucić z ziemi.
Halo, mordeczko! Ja to już, to już nic nie da.
Może trochę więcej.
Let's go, trytytki jak za dawnych lat.
Dawaj więcej, stary, bo to nie wygląda dobrze.
Daj, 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 Ola!
Więcej trytytek!
Koks, pomoc tutaj jest, widzę.
Marek, zamiast nam pomóc, to je mentosy z ziemi. Marek!
Pechoty! A, widzowie, smaczniutkie mentoski! Radzicie sobie jakoś, widzowie, jak widzicie, oni sobie męczą, a ja idę na leżaczek i będę się tutaj opalać, dobra?
Damy radę. Jeszcze więcej.
Tak zróbmy.
Nie, no halo. Ale amatorka. Musimy mieć jakąś deskę, jakieś podłoże.
Może backstage, backstage, widzowie, tak,
Puszczamy.
Puść, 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 puść.
backstage, tak wygląda oto stół po całym dniu eksperymentów.
Działa!
Jest naprawdę ciekawie.
Działa!
Ale dzyndzel.
A tutaj, proszę bardzo, jest, działa piękna gwóźdź, stał.
<laughs> Marek, wali, wa, Marek, wa, wali to sobie siłę.
O, ale się się, wow.
Nie no, to jest...
Ale nie nogą, nie!
Jak w nogę?
Nie no, Marek!
Ręką!
A
Ręką!
Ręką.
ręką, taki smash!
<laughs>
<laughs> Widzowie, bang to!
Możemy boksować.
Dawaj, dawaj na F M A.
Przecież to jest nieśmiertelne. Bum! Bum!
Czekaj.
Pogo, pogo!
Dobra, Marek.
Tak, mamy to na Palion czyń honory.
Pa, jak się wsunęło.
Jak pięknie.
Jaki szlam!
Działa.
Dobra, czy damy radę, panowie?
Ej, ty, aha, bo ty chcesz tak to zrobić.
No, nie no, bez jaj.
Nie, nie da rady.
Da radę, da radę, ja...
Tu.
Nie, cztery osoby by to musiały.
Wy tu, a my tu.
No.
Let's go.
Gotowy?
Trzy, czekaj, bo nie mogę, o kurde.
Ola, musisz tutaj za dupkę łapać, za dupkę.
A, trzy, dwa, jeden.
Go.
Czym to?
Go, go.
Trzymaj to!
Do stołu, do stołu, do stołu.
Jezus! Dawaj! A! Czekaj, jeszcze trochę.
Szybko, szybko, spokój, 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 spokój. Do stołu, do stołu, do stołu, do stołu, do stołu, do stołu, do stołu.
Jeszcze trochę. Dobrze?
Suń, suwaj, suwaj.
Słuchaj. Jest!
Trzymaj.
Mamy to!
Ja pierniczę.
Udało się.
Dobra.
Kurde, ale mam usługione ręce.
Po ciężkich bojach.
Dobrze, że teraz mam więcej I Q niż ostatnio. <laughs>
Większy iloraz inteligencji tutaj pokazany.
Dobra, jak to testujemy? A, dobra, okej, po, połóż, połóżmy to.
Czy mam to wypić, wylać mam to na głowę, czy co?
Marek, robisz w to... Wygląda jak serce. Ja to trzymam, a ty walisz w to w tego, furię.
Poduszeczka, tak? O. O, ale poduszeczka.
Dawaj. Co się stanie?
Widzowie! Walimy w to!
Chowane strasznie.
Nie, kur... A, widzowie! Trzymam, mam to trzymać, mam to puść.
Nie no, puść to!
Jezus!
Jezus Maria. Co mamy z tym?
Ale to jest wytrzymałe w sumie.
Nie, ty robisz to samo co cztery lata temu.
Nie, no nie chcę tego zrobić. To trzeba, to trzeba w inny sposób rozwalić.
Musimy... Marek, nie rób tak!
Widzowie! Podnoszę to.
Marek, poczekaj, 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 przesuń się, przesuń się, przesuń się.
Ej, ile tych mentosów
Zostaw, zostaw.
Skok na to gówno?
Nie, nie, zrób tak body slama jak w tym, we wrestlingu robią, tak po prostu się rzuć na to.
And his name is John Cena! To, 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 to! To, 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 to!
Dobrze, ale patrz, jak to jest wytrzymałe.
Dobra, Marek, czekaj, co teraz? Ciągnij, Marek, zrób to co jak na ostatnim odcinku, ale chodź bardziej na... Nie masz wyboru.
Widzowie! Aaaa! O, jakie to wytrzymałe!
Ej, trzyma się!
Dawaj, dawaj! Góra!
Aaaa!
Ała, jak mnie nerki!
O nie, całe wszystko!
O nie!
O! Ej, żeby ten nie był też uwalony.
Moje nerki!
Mój cały but! Ja jestem cały uwalony!
Widzowie! Ała, sorry, ale mnie nerki bolą przez śmiech. Dobra. On zabija go taki.
Nie, widzowie, widzowie, to jest koniec, słuchajcie, nie róbcie nigdy tego w domu.
Marek, reanimacja.
Nie polecam.
Marek, czy chcesz się umyć i wskoczyć do basenu?
No to nie jest głupi pomysł, tylko że to nie będzie, to będzie nagrywane.
Nagrywane.
To się bawiłem, świetna piłka, ale wiecie co?
A skarpety chociaż ściągnij. Co ty?
Wskakujemy!
Ja! Co jest?
O!
Ale pan jak się szybko umył.
Jak przyjemnie, widzowie.
A wiesz, że zrobiłem to samo ostatnio, tylko że mnie wrzucili do basenu.
Tak?
O!
Ej, ty, ty jesteś mną na tamtym odcinku.
O tak.
Dosłownie. O, patrz, co tam siedzi.
Widzowie, świetna sprawa.
Kotek.
Rynek.
Rynek. Dobra, widzowie.
Polecam każdemu.
Widzowie, my ten odcinek będziemy szanownie kończyć. Bardzo dziękujemy za oglądanie. Dajmy na to, że za jakieś trzydzieści tysięcy łapek i nagrywamy kolejny jakiś eksperyment czy cokolwiek z Markiem. Piszcie, czy chcecie Marka, Deyva i siostrę na następnym odcinku. Żegnam was, trzymajcie się. Żegnamy się w takich samych okolicznościach jak kiedyś. Na razie.